Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejny odcinek z Good Pizza, Great Pizza. W międzyczasie otworzymy sobie jeszcze jakąś paczuszkę. No i też zobaczymy ten event walentynkowy właśnie w Good Pizza, Great Pizza. Jesteście zatem ciekawi, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku? To dajecie. Okej, i zaczynamy nasz dzień 32. Czy są jakieś wiadomości? Z ostatniej chwili nie ma żadnych wiadomości, zamiast tego posłuchajmy naszych sponsorów. No ta standardowa. O, nie było. Dobra, podlewamy szybko. Możesz mi zrobić pizzę pepperoni z oliwkami? Dziękuję. Okej, no to robimy pizzę z oliwkami. Ej, ale nie zaczyna nam się jakiś event ten? Bo powinno być, nie? Oliwki i pepperoni. Dobra, wrzucamy do pieca. Piec oczywiście sobie przyspieszamy. Ej, ale dlaczego się nie zaczęło eventem? Proszę bardzo. Nie do końca doskonałe, ale całkiem blisko. Co my tutaj w ogóle jeszcze mamy? Mamy wykres kołowy, mamy kolejne opinie. Na razie mamy raz, dwa, trzy, cztery serduszka na 5 możliwych. To chyba jest dobry wynik. I jeszcze zadania. Ej, no tak, przyspieszyliśmy piec. To dostaliśmy 20 dolców. Jej. Chcę kupić pizzę z pieczarkami. Proszę o niekrojenie mojej pizzy. A się zrobi, proszę pani. Ja zapomniałam, my mamy ciasto pszenne. O, dobrze, że sobie przypomniałam, bo bym tak kliknęła przez przypadek i bym dała nie na tym placku, co trzeba. Dobra, pieczarki są. I nie kroimy pizzy, więc do pojemniczka i proszę. Sprawiłeś, że mój żołądek tańczy. Uhuhu. Chcę połowę pizzy z pepperoni na kolację i połowę pizzy z kiełbasą i boczkiem na śniadanie. To zacznijmy od kiełbasy i boczku może, będzie tak lepiej. Kiełbasa, boczek i ta ostatnia miała być, ta druga z pepperoni. Pepperoni. To w ogóle nie widział, nie słuchał jeszcze piosenki, która właśnie dotyczy też pizzy. To niech koniecznie nadrobi. Jest już na kanale. Poślubię tę pizzę. Cieszę się, że tak ci się spodobało. Dlaczego nie mam eventu? Jestem tu dla sosu na pełnoziarnistym cieście szefa, proszę. Pełnoziarniste ciasto i sos. Aha. Bez żadnych innych dodatków? No dobra. Ej, ale pierwszy raz mamy pełnoziarniste ciasto. Ciekawe, jak wygląda po upieczeniu. Jakby takie spieczone. No dobra, zobaczmy, czy pani będzie smakowała. Ta pizza jest świetna, tak jak ty. Super! Czyli nie mam żadnych dodatków. <laughs> Chcę dostać pizzę bez sera, ale z oliwkami, ponieważ wygląda jak biedronka. Mogę dostać dobrze wypieczoną. Dawajcie, ej. Okej, zróbmy mu tak, że dajmy tego sosu. I oliwki zróbmy mu... Dawajcie, taką biedronkę.
O, tu tak oddzielimy, tak o, Biedronka ma, tutaj ma oczka i tutaj będzie miała tak i tu są skrzydełka. O, i ma tak na skrzydełkach jeszcze tak parę tych. Wiecie co, tak sobie patrzę na to, co zrobiłam. Moimi oczami wyobraźni wyglądało to lepiej i wyglądało bliżej Biedronki. Najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem, ale jemu się podoba. Moja inwencja twórcza. Hej, dostanę pizzę z uśmiechniętą buźką? No ależ oczywiście, my się w tym specjalizujemy, proszę pani. To tutaj dajemy tak, pięknie. Ser. I teraz tak. Uśmiech będzie z pepperoni. Oliwki jako oczka. I dajmy jeszcze pieczarki jako ząbki. Pyk, pyk. O nie! Tam nie miało być tej pieczarki. No cóż, jeden ząbek naszej pizzy wypadł. Wróżka zębuszka odwiedzi naszą pizzę. <laughs> Nie chciałabym kroić. O, jak cudownie, nie trzeba kroić, więc dajemy i co pani powie? Perfekcyjna, mimo że ten ząbek jeden wypadł. Nie szkodzi, nie, nie. Pizza wegetariańska, podwójne zamówienie, dwa kawałki na każdej pizzy. Okej, czyli dwa razy, dobra. Na pewno jest tam sos i ser, ale co jeszcze? Wegetariańska, tak? Pieczarki, oliwki, cebula, papryka i bakłażan. Dobra, bakłażan, pieczarki, oliwki, cebula i papryka. Do piekarnika. A w tym czasie my robimy kolejną, dokładnie tak samo. Widzę, że już nam czas tutaj świeci, więc będzie to nasze dzisiejsze ostatnie zamówienie. Oby mi się ten event odpalił, moi mili, bo ja czekam na serduszko. Pieczarki są wszędzie, co to ma być? Ej, ale chyba była wegetariańskie pieczarki. Całkowity zysk 41 dolarów. Nie mamy żadnych napraw, a mamy 174 dolary. A jakby kupić na przykład szynkę? Ananasa nie lubię na pizzy, więc zostawię na końcu. Anchois też nie, bazylia też. No ale lepiej mieć szynkę w tej cenie niż bazylię. A co tam, kupujemy szynkę. Okej, zróbmy sobie chwilę przerwy, żeby otworzyć paczuszkę, którą przysłała mi Emilia. Jest ona w takim cudownym, kolorowym papierze i jest dosyć ciężka, więc zabieram się już do otwierania. Okej, i paczka już rozerwana i znajduje się zawartość w kartoniku, więc ja nie będę otwierała, ja będę losowała. Pierwszą rzeczą jest oczywiście coś słodkiego. Ej, tutaj jest dla pani Klaudii, dla pana Pawła. Babciu, to dla mnie i dla ciebie. <laughs> Kciuk zadowolenia. Coś słodkiego zawsze mile widziane w paczuszkach. Kolejna rzecz jest to coś dla kotków i jest to zapakowane, więc szybko to rozrywam. A w paczuszce było jedzonko dla kociaków. Na pewno się ucieszą.
Aniusia zeżre całe. <laughs> I ostatnią już częścią paczuszki są fanarciki. Zobaczcie. To są bryloczki dla mnie i dla Pawła w kształcie kociaczków. O, o, o. Pawcio. I już kradziej. Musi ukraść już teraz. <laughs> I mamy jeszcze fanart. Zobaczcie. To jest Werka Aferka. Jest nawet mega easy obby. To 750 stage'ów, co przechodzimy z Werką. Jest ucieczka z McDonalda. Jest kiełbasa, pieczarki, pepperoni z piosenki. Kto jeszcze nie słuchał, niech koniecznie posłucha. W środku jestem ja z pizzą. Zobaczcie, jak się dzisiaj złożyła akurat pizza, nie? Jest Toca Boca, jest Freddy i zobaczcie, jest synek, Orion, Niusia i pierwszy raz na fanarcie jest też Natasza. <laughs> I z tyłu są jeszcze dla mnie pytania, więc wylosuję sobie na szybko parę i odpowiemy. Okej, pierwsze wylosowane pytanie. Kiedy będzie FNAF? No i akurat FNAF był już 2 dni temu, więc ta paczka zdecydowanie szybciej przyszła niż ten odcinek był wrzucony, więc domyślam się, że chodziło Ci o ten, który właśnie już wrzuciłam, więc będzie był 2 dni temu, <laughs> czy ileś tam dni, ale już się pojawił. <laughs> Kolejne wylosowane pytanie. I czy masz ulubioną grę? Na chwilę obecną moją ulubioną grą jest chyba, szczerze mówiąc, Roblox. Serio, mega fajnie się w to gra, przyjemnie, fajnie się bawię i zawsze jest coś, z czego można się powygłupiać i pośmiać. I ostatnie już wylosowane pytanie jest, jakie lubisz słodycze? I tu odpowiedź będzie dosyć dłuższa, chociaż nie, można określić to jako wszystkie kinderki, na zasadzie te kinderki, jakieś Kinder Bueno. Ogólnie z tej firmy Kindera chyba jeszcze się nie zdarzyło żadnej zjeść słodyczy, której bym nie lubiła.
To Fifi.
Tak, Paweł krzyczy Tofifi, on jest maniakiem Tofifi. Jak ja mu kupuję paczkę Tofifi, to tylko ją daję i już wszystko znika, nie? Już jej nie ma. <laughs> Bardzo Ci dziękuję za przesłanie paczuszki. Kolejne paczki będą się pojawiały w kolejnych odcinkach, więc na spokojnie, powolutku wszystkie otworzymy. Pozdrawiam Cię serdecznie, wysyłam Ci całuski. Mua, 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 mua. I przechodzimy z powrotem do grania. Koniec oczekiwania. Festiwal pszenicy przynosi pełnoziarnistą dobroć do tych z tolerancją gluten. Wiecie co, ja to przeczytałam, ale ja tego w ogóle nie zrozumiałam. Dobra, kolejna wiadomość. Dziś w ceglanym ogniu cebula. Od nieświeżego oddechu do łez. Potrawy z cebuli, którą kochamy. Z innych źródeł. Eksperci pracują nad rozpracowaniem tajników sosu zapisanych w starożytnych zwojach. Uuu. To wszystko na dzisiaj. Good pizza, great pizza.
I mamy oczywiście tutaj jakieś osiągnięcie odblokowaliśmy. I nową opinię. To jest nasza uśmiechnięta pizza z tym ząbkiem, który mi wypadł. Jest nawet napisane, że pizza była tak dobra, że z pudełka zrobiłam odświeżacz powietrza. <laughs> Dobra, okej, co nam przyniesie dzisiejszy dzień? Potrzebuję pizzy z połową pepperoni, oliwek, papryki, połową oliwek, cebuli i papryki. Matko! Dobra, na pewno sos. Ej, ale dlaczego nie mam tego eventu? On jeszcze powinien trwać. Jeszcze mam miniaturkę taką z tą pizzą, że ma salami w kształcie serduszek. Pepperoni, oliwka. Czyżby nie było już tego eventu? Papryka. Niedobrze, no chciałam zobaczyć. Oliwki, cebula. Oczywiście kupujemy ulepszenie piekarnika na początek dnia. Trochę tak sera mało tutaj dałam. No trudno, przeżyję. Proszę bardzo. Wygląda lepiej od pizzy w pizzerii Alicante. Uuu, to był komplement. Poproszę pizzę z rzepą. Co? A no tak, z cebulą. Poproszę pizzę z cebulą, pani. Co to za rzepa? Okej, dajemy ser i jeszcze naszą cebulkę do piekarnika i czekamy, aż się zrobi. Kroimy automatycznie na szczęście. I czy pani będzie zadowolona? Zagraj fanfarę zwycięstwa otrzymałem. Dom, do, do, dom. Nie przeczytałam dalej. Chcę po prostu połowę pizzy z boczkiem i szynką.
NANI?
Jak połowę? To nie interesuje mnie, co będzie na drugiej połowie. Zgaduję, że tylko ser. Ha! Nie, bo ja nie zrozumiałam, o co chodzi. Jak połowę pizzy? Że co, że mam... A co ma być na tej połowie? Boczek i szynka, dobra. Boczek. No i szyneczka. Pierwszy raz użyliśmy szyneczki. No i pizza gotowa. Przecinamy. I czy pan będzie zadowolony z takiej pizzy? Proszę bardzo. Och, ta pizza dała mi siłę aligatora. Mięso i ser, bez sosu, bez owoców morza. 8 kawałków. Proszę. Bez pieczarek, przekrój na 8 kawałków. No super. Mięso, bo mięso to chyba... Mięso to kiełbasa na bank i pepperoni, ale teraz czy jak mamy szynkę i boczek, to też nie powinniśmy dać? No dajmy tą szynkę i boczek. A i nie wiem, czy robię dobrze. Okej, na 8 kawałków i ja mam nadzieję, że będzie okej, nie? Sos pomidorowy tego nie miało być? Co? Jak można? Tak. Jeżeli nie mówią o sosie pomidorowym, to powinien być sos pomidorowy. On... Ej, a może on powiedział? Kurczę, co to za duże zamówienie? Chcę pizzę z połową boczku i kiełbasą oraz połową pepperoni i szynką. Szynką. Upewnij się, że szynka z boczkiem są na jednej połowie, a pepperoni z kiełbasą na drugiej połowie. Daję sos, mimo że... Nie wiem, nie pamiętam. Muszę zobaczyć, czy tamten facet też chciał faktycznie bez sosu. Pepperoni i kiełbasa ma być na jednej, a na drugiej ma być szynka i boczek. Nie wiem, czy to by było dobre. Okej, spróbujemy. Damy to i zobaczymy po minie pana, czy będzie mu smakowało. Okej. Przekrojone do kartonika.
I idę zaśpiewać piosenkę o tej znakomitej pizzy. I wyskoczyło mi jeszcze osiągnięcie, dziękujemy za diamencik. I kolejny klient. Czego będziesz chciał, drogi kliencie? Szynka i peppe, proszę. Muszę mieć małe kawałki, podzielę ją na 8 części. Chciałbym, żeby była dobrze wypieczona szynka i peppe. Okej, to dajemy najpierw sos, syr, peppe. <laughs> Co za nazwa? I szynka. I ma być dobrze wypieczona, więc chyba już nie zdążymy kolejnego klienta obsłużyć, bo jest 8:15. Okej, mamy dobrze wypieczoną pizzę, kroimy na 8 kawałeczków. Nie, już patrzcie, myślałam, że się wyrobię, żeby jeszcze jednego klienta. Jeśli chodzi o przygotowanie pizzy, możesz napisać książkę. Czyli mu się spodobało. No i zarobiliśmy dzisiaj $20. Nie jest to... No oczy... No nie! Okej, musiałam zresetować grę, żeby wziąć jeszcze kupić naprawę. Nie wiem dlaczego, ale nie było dla mnie żadnego eventu walentynkowego, mimo że na miniaturce gry miałam tą pizzę i pepperoni była w kształcie serduszka. Może jeszcze mi się po prostu nie zaktualizowała gra na starą wersję, więc no niestety tym razem się spóźniłam, ale dzięki temu kupiliśmy nowy dodatek, czyli szynkę. No i spróbowaliśmy pierwszy raz tego ciasta pełnoziarnistego. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku. Ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem. No i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco. To jak? Widzimy się w kolejnych odcinkach? Pa!